Ale ciekawe, że nas to zawstydza i w ogóle temat wstydu, bo ja chciałem od tego zacząć, że tak jak Marcin mówiłeś, i w męskich kręgach, i gdzieś tak na co dzień mamy już kilka tematów oswojonych, coraz częściej łatwiej powiedzieć, wiesz, i o seksualności, i o alkoholizmie, o depresji, a wstyd jest takim tematem chyba najbardziej odległym męskim rozmowom. Dlaczego?
No to jest ciekawe, to było takie moje olśnienie dzisiaj, jak się zastanawiałem nad tym. Już kilka takich miałem. Ja pamiętam, jak zaczynałem szkołę psychoterapii, to sobie uświadomiłem, że ja jakoś bardzo mało wiem o wstydzie teoretycznie.
Mhm.
Chociaż <laughs> z doświadczenia wiem bardzo dużo, ale o tej emocji, o tym wszystkim i ona bardzo często jest nieobecna, tak jak powiedziałeś. Była nieobecna chyba tutaj, w misji na Marsa.
Mhm.
Często jest nieobecna w kręgach, które prowadzimy, czy grupach terapeutycznych dla mężczyzn. I ja sobie pomyślałem, że wstyd, nawet gdyby sobie go wyobrazić, że to jest taki ludzik i on lubi po prostu być schowany.
Mhm.
Misja na Marsa.